Nie! Aha, <laughs> dopiero co stworzyłem ten świat. Ale ciekaw jestem, co to jest. O! Cześć, witajcie, witajcie w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale. Odcinki nie będą się jakoś regularnie pojawiały, ale będę starał się je dodawać mniej więcej co każdą środę, czwartek. Jak widzicie, jestem w Minecrafcie na modach. Będzie to seria z modami. Stworzyłem specjalnie na potrzebę tej serii paczkę modów, w której jest 160 modów. No trochę tego jest, ale nie mogłem niestety zrobić tak, jak też planowałem początkowo, żeby dodawać nowe mody co odcinek, bo wtedy save mi się psuł. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem i uda się naprawdę bardzo fajna seria. Świat będzie się nazywał tak jak seria, PufferCraft. I lecimy, pora rozpocząć nową przygodę. Jesteśmy! Oto nasz nowy świat. W ogóle fajnie, że się na drzewie zrespiłem. Ogólnie to też nie wiem, jak będzie z płynnością i jakością tych filmów, ale mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Bo gram na shaderach na bardzo wielu modach, a mój komputer nie jest za dobry. Dobra, pierwsze co bym chciał sobie zrobić, to będzie crafting na patyku. To jest to, co ja lubię. A i właśnie, to co znajduje się nad moim głodem, to jest pasek many, która później przyda się do speli. Dobra, dostałem w ogóle wiele niepotrzebnych książek. Wywalam to wszystko i nagle się okaże, że jednak były potrzebne. O, i właśnie, dostałem level i zdobyłem jedno serce więcej. Ogólnie nie chciałem dodawać tego moda, ale musiałem, bo inaczej nie dostawałem jakby damage'a w ogóle w grze. Teraz dostaję? Tak. Teraz już dostaję normalnie damage. On nie daje serca co level jak coś, tylko później chyba jest co 5 leveli, później co 10, jakoś tak. Ale gigantyczny cave. O jacie, jak to wygląda. Dobra, ale to nie na teraz. <laughs> Jeszcze nie jestem gotowy na takie cave'y. Ty, co to jest? What? Ogólnie to jest też trochę modów, które nawet nie wiem, co to dają. Podpaliło mnie to. Dostałem efekt podpalenia jakiegoś, tylko jakiegoś dziwnego podpalenia. Nie podoba mi się to. Bardzo niefajny ten totem, nie polecam. Czy co to w ogóle było? Oho, ja tam chyba właśnie widzę kolejny. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Może... Co to jest za efekt w ogóle? Nie wiem, co on dodaje, ale... Niech se będzie. Nie! Aha, <laughs> dopiero co stworzyłem ten świat. I już musiałem padnąć. Nie no, ale naprawdę, że taki fail na samym początku gierki. Przecież jak to jest jakiś dramat. Już noc się w ogóle robi.
Dobra, proszę mi oddać moje itemy. A i właśnie, przypomniało mi się teraz, że jeszcze mam moda na kopanie z tyldą. I działa on w ten sposób. O. Wystarczy, że rozwalę jeden blok danego typu i wtedy wszystkie się od razu rozwalą. Wydaje mi się, że to jest, no, znaczy no, nie wszystkie, to działa, to ma jakiś limit, o, widzicie. No ale wydaje mi się, że to może być bardzo przydatne, bo też nie chcę jakoś za bardzo się... Ło, pająk jasny, jaki on jest szybki. Ej! Ja go sobie trafić nawet nie mogę. Ej, bo ja padnę zaraz. Uff, to było niebezpieczne. Co to był za mały pająk i to jeszcze taki szybki? No chyba nie. Nie. Absolutnie tam nie chcę być. Ale te cave'y są tutaj duże pode mną. Aż chciałbym je zeksplorować, no ale to jeszcze nie jest pora na takie rzeczy. Jeszcze nie. Dobra, w sumie chyba powinienem się iść przespać, bo trochę tu jest tych mobów. Ale świetne są w ogóle te dźwięki ambientowe. Dobra, zobaczmy na mapę. Ej, co to jest? Ty, to jest jakaś wioska chyba. Idziemy tam. O, zbrojka. Ty, zombie, skąd on się tu wziął? Ej, kolejny! Dobrze, dostałem 5. level i mi zregenerował HP. Tam jest spawner. O nie. Trzeba go zniszczyć szybko. Loot bundle. Właśnie. Mam moda, który dodaje loot bagi. Co prawda nie wiem, o co chodzi z tym i czemu to nie działa. Aha, to trzeba przytrzymać. Dobra. <laughs> To już wiem. Super czapka. Mogę sobie założyć cegłę na głowę. Dobra, otworzę sobie jeszcze to. I co my tutaj mamy? Nie ma szału, ale może być. Ale wiem, że mogą z tego nawet wypadać jakieś bardzo fajne bronie. Więc chciałbym też zrobić coś takiego, że będą normalnie openingi. Co my tu mamy? O, blok żelaza. A czekaj. Zaraz ja rozkopię blok żelaza kamiennym kilofem. Tak. Taka skromna ta wieża, ale zawsze coś. Na dobry początek. To są ruiny w ogóle. Właśnie jakoś to nie wyglądało na wioskę na mapie. O, biblioteczki. To się przyda na enchanting. Oczywiście, że biorę. Ała! Co jest? Trujący bluszcz. No to nieźle. Ale klepie mocno ten trujący bluszcz. Diaksowy miecz, ale kozacko. Na początek gry diaksowy miecz. Podoba mi się to i to bardzo. No ale ogólnie diaksowy miecz to chyba nie jest tutaj zbytnio jakiś dobry. Bo trochę tych mieczy jest. Pierwszy lepszy, 24 attack damage. Ale ogólnie będą potrzebne nam takie mocne miecze, bo planuję też robić walki z bossami. O, a to też akurat bardzo miłe. No tego żelaznego miecza już nie biorę. Ała, znowu się zatrułem trującym bluszczem.
Nie no, znowu mnie zatruł trujący bluszcz. Przecież z tym się nie da. O, ale za to fajna skrzynka. Ty, a to akurat ciekawy miecz. Podpala, ale jest słabszy. Dobra, bardzo fajny tu jest lód, ale ja chcę stąd iść. Tu jest za dużo trującego bluszczu. Ty, kolejny miecz. O kurde, i kolejny, co ma jakieś właściwości specjalne. Też podpala. Nie no, dość mam tego trującego bluszczu. Ej, ale ten miecz przecież jest w sumie dobry do zdobywania jedzenia. Jak skoro on podpala. Dobra, no to robimy. I proszę bardzo, pierwszy plecaczek. I w sumie ostatni, bo tych plecaków nie będę robił, bo wszystkie są takie same. Chociaż są tam jakieś skiny, no chyba że one coś tam dają. O czym nie wiem. Dobra, zakładamy. I teraz pod czym się go otwiera. Dobra, w ogóle mam loot bundle fragmenty. Z tego kraftuje się właśnie te loot bagi. I dlatego też zrobimy pod koniec odcinka taki mały opening. Może akurat dropnie coś fajnego. Ty, co to za dom? Halo, jest tu ktoś? To niezłe ruiny. O, skrzynka. No w sumie to nic ciekawego w niej nie ma. O, a w tej? No, tym bardziej. Jakieś takie sobie ruinki. Ała. Co to jest za biom w ogóle? Jak to są jakieś wielkie dynie. Ogólnie to jeszcze nawet nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Wszystko się okaże podczas montażu. Ale jeżeli jeszcze tu jesteś, to możesz napisać w komentarzu dynia. O. Dla zasięgu. Co to jest za jakiś mikrobiom Redwooda? Bardzo ciekawie to wygląda. O, dostałem kolejne serce. Bardzo miło. Co to są ciernie? Tak, to są ciernie, potwierdzam. Boli. Ale ładnie wygląda ten wschód słońca w tym biomie. O, róże witherowe w ogóle. Kto ty jesteś? Ej, tu jest więcej! A nie, to był on. Co to było? Jakiś illager lepszy w ogóle. A o nie, wszedłem w róże witherowe. No co to by miało być w ogóle? A z początku wyglądał na bardzo sympatycznego kolegę. Ale niezłe w ogóle są te biomy na tych modach. Ten biom na przykład kojarzy mi się mocno z takim Wiedźminem. O, co to jest za wieża? Ta już jest większa niż tamta, co w poprzedniej byłem. Przynajmniej taka się wydaje. No dobra, może nie jakoś super bardzo, ale tamta nie miała flagi na pewno na górze. Gdzie tu jest do niej wejście? Nie no, jak ja się wkopać do niej muszę chyba przecież. Jak tu wejścia nie ma żadnego. No nieźle. No dobra, ale lód to już nie taki fajny. No, mam nadzieję, że u góry coś będzie fajniejszego. Dobra, ale tych państwa to ja nie prosiłem. To niezłe te skrzynki. O, ile tu mobów? Ile was tam? Ło. Dobra. Ej, nie bij. Kościół. Padam. No nie mogę zniszczyć spawnera nawet.
Mocno klepią te zombiaki. Nie no, kolejny przylazł. A wymienię sobie zbrojkę na nową, bo czemuż by nie. O, <laughs> idealnie. Dobra, boję się już tam wchodzić na górę, ile się tego narespiło. No to już mniej ciekawa skrzynia. No, jesteśmy na szczycie. Będzie tu coś? Ty, blok diaksów. <laughs> Dobrze, że to rozkopałem. Dobra, wydaje mi się, że na tej wieży możemy zakończyć już odcinek. Ale jeszcze zanim to, trzeba zrobić opening. Dobra, craftuję już sobie od razu wszystkie bundle. No trochę zabrakło do kolejnej. I z samego rana można zrobić opening. Dobra, najpierw czapki. Common hat. I dostałem Halloween hat grab bag. Ty, a to akurat fajne. Halloweenowe. No właśnie, niedługo Halloween. To akurat fajnie. A, i cegłę dostałem znowu. No dobra, tą halloweenową. Hockey mask. No fajny. Kolejna. No. Ty, to jest ta czapka od Fina. Spory na przygodę. Ale kozacko. Co by tu sobie założyć? <laughs> Fajnie w tym wyglądam i z tym plecaczkiem. Dobra, i lecimy jeszcze z loot bundlami. Co to jest? Czapka? Ale że czapka mi wypadła z loot bundla? To nieźle. Aha, czyli po prostu takie afro. No spoko. Ale do śmieci. Co tu mamy dalej? Cherry Button, Alchemist Loot Bag, Ender Guardian Spawner. Co? To mi na pewno nie jest potrzebne. Nie no, ja nigdy nie skończę tego openingu. Jak dostaję lootbagi z lootbagów. Dobra, lecimy. Teraz już szybko. Wszystko naraz. I jeszcze ten. A z tego chyba nic nie dostałem nawet. Dobra, co mamy? Obsidian Fish, która daje głód, więc chyba jej nie będę jadł. Odwrócone wiadro z kosmicznym dorszem. Ale kozacki. Wracaj do mnie. Biorę cię ze sobą. Netherite'owa zbroja dla konia. To akurat fajne. Drzwi. Bardzo ciekawe drzwi. Ale podziękuję. To nie mam pojęcia, do czego jest. I domki dla ptaszków. No spoko. Nie ma jakichś super lutów, ale zawsze coś. Ale ciekaw jestem, co to jest. O! To, żem odwalił. Dobra, ja już idę po te itemy ogólnie. I dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym.